Witaj, to będzie bardzo dobry dzień. 3 minuty uskrzydlania, Alina Kaźmierczak. Dziś o czym? Dziś o komunikacji i o komunikacie ja i komunikacie ty. Co oznacza komunikat ja? Komunikat ja jest zawsze w pierwszej osobie i odnosi się do mnie i do mojej odpowiedzialności. Do tego, że ja biorę odpowiedzialność za swoje myśli, czyny i uczucia, które są we mnie. Natomiast komunikat ty przerzuca odpowiedzialność na drugą osobę, czyli mówi, że to nie moja wina, twoja wina. Podam przykład. Powiem tak, jestem zdenerwowana. Komunikat ja, czyli ja, to co się we mnie dzieje, to jest zdenerwowanie. Ale ja mogę powiedzieć, to ty mnie zdenerwowałeś. I zauważcie, w słowie ty mnie zdenerwowałeś od razu jest oskarżenie, osądzenie i przerzucenie całej odpowiedzialności za moje nerwy na drugą osobę. I zauważcie, co się dzieje, kiedy używamy komunikatu ja, kiedy używamy komunikatu ty. Kiedy używam komunikatu ja, wtedy jestem osadzona w sobie i wtedy jestem całkowicie odpowiedzialna za swoje czyny. Natomiast jeżeli ty mnie zdenerwowałeś, no to tak jakby to nie jest moja wina, bo to ty spowodowałeś. Mało tego, to ty powoduje, że ta druga osoba jest osądzona i zaczyna czuć się winna poprzez zdenerwowanie drugiej osoby. To jest bardzo ważne z punktu widzenia działań asertywnych, ponieważ generalnie w asertywności mówi się, że powinno się używać komunikatu ja, unikać komunikatu ty. Natomiast nie tylko z tego względu powinno się używać tego komunikatu, ponieważ to za każdym razem to jest moje zdenerwowanie. Owszem, mogło się zdarzyć, że to, co dana druga osoba powiedziała, zrobiła, jak wygląda, wpłynęło na mnie, no ale to niestety już jest moja odpowiedzialność i mój problem, co ja z tym zrobię. Podam inny przykład. Mogę powiedzieć do męża, jedziesz za szybko, i wtedy przerzucam na niego całą odpowiedzialność, że jedzie za szybko, że jest przy okazji nieodpowiedzialny i tak dalej, i tak dalej. Ale mogę powiedzieć, czuję się niekomfortowo, kiedy jedziesz z tą prędkością. I wtedy ja się czuję niekomfortowo, no i wtedy tak jakby ten komunikat, zauważcie, jak on zmienia relacje. Zatem warto pracować nad komunikatem ja i za każdym razem, jeżeli powiem, ty mnie zdenerwowałeś, ty mnie wkurzyłeś, ty mi coś zrobiłeś, to zastanów się, Co jest we mnie, co to mi robi. I nie przerzucajmy odpowiedzialności na inne osoby, tylko bierzmy odpowiedzialność za swoje stany emocjonalne i za to, co się w nas dzieje. Miłego dnia życzę.